Witajcie, drogie strzelce, na czytaniu na jesień. Jest to czytanie takie w dłuższej perspektywie czasu, więc można spojrzeć z pewnego oddalenia na różne rzeczy. Może coś więcej zauważycie, może do czegoś Was tutaj zainspiruje, może usłyszycie jakieś słowo, które będzie Wam pomocne. Oczywiście jest to czytanie ogólne, więc posługuję się pewnymi ogólnikami. Niemniej jednak coś można zawsze wziąć do siebie. Jeżeli poczujecie się z tym synchronizowani, to się będę bardzo cieszyć, dajcie znać w komentarzach. I zapraszam również do czytań takich osobistych, prywatnych. One może bardziej są skuteczne, one może bardziej wnikliwie pozwalają patrzeć w to, co może się wydarzyć, bo zazwyczaj interesuje Was bardzo przyszłość i tutaj też jest spojrzenie w przyszłość, ale zaznaczam, że mamy na nią bezpośredni wpływ. A to tylko są energie, które mogą nam sprzyjać i weźmy coś pod uwagę z tego przekazu wszechświata, bo po to jest to czytanie. I teraz co tutaj dla Was? Oczywiście przewidziałam miłość, związki, materię, no i w ogóle takie jakieś rzeczy, które będą ważne w tym czasie dla Was, mogą być ważne. Spośród moich kart tutaj wypadły dla Was, drogie strzelce, dwie. To jest właśnie taka energia połączenia ze wszystkim, takiego sięgania wysoko, patrzenie w gwiazdy, patrzenie w niebo, jak gdyby powierzanie temu niebu tego, o czym marzymy, o czym myślimy. I zobaczcie, tutaj też jest druga karta, bo dwie wypadły dla Was. Karta intencji. To jest właśnie to, czym się dzielimy, tymi marzeniami naszymi z wszechświatem. I być może, że mamy na myśli coś, co na razie jest takim jeszcze nierozkwitniętym kwiatem, taką różą w pąku, ale w głowie mamy już wizję, jak mogłoby to wyglądać, jak mogłoby to być. I wysyłamy tą intencję do nieba z przeświadczeniem, że to, co sobie wyobrażamy, już istnieje. I myślę właśnie, że tutaj mamy z czymś takim do czynienia, że jest coś, co możecie zrobić dla siebie właśnie Wysłać taką piękną wizję, wyobrazić sobie to, co by było, gdyby właśnie to, czego bardzo pragniecie, się spełniło. I wyobraźcie sobie siebie już właśnie takich spełnionych w tej konkretnej sytuacji, relacji, czy z tym czymś, czego bardzo chcecie, pragniecie, co jest Wam potrzebne. I właśnie pierwsza karta, która tutaj wychodzi, to jest karta wieży. Coś trzeba zburzyć, czemuś pozwolić się zawalić, żeby móc zacząć budować coś od początku, od nowa, inaczej, po swojemu. I tutaj macie w ogóle bardzo dużo kart z Wielkich Arkan, bo pokażę Wam, to jest czas wyjątkowo dla Was ważny, drogie strzelce. Następna karta to Wisielec. To jest karta rozumienia, wyhamowania, troszeczkę bierności, zatrzymania, ale wszystko służy czemuś, bo Wy coś bardzo głęboko przerabiacie, transformujecie w sobie. To jest karta transformacji, czyli to jest trzecie wielkie arkana. Na tym nie koniec, bo jest jeszcze karta maga, który bierze sprawy w swoje ręce i sam decyduje o czymś. I żeby mi się tutaj nie pogubiło, odkładam te wielkie arkana, o których już mówiłam. I teraz dalej, zobaczcie, jest karta kochanków, czyli takiego połączenia miłości, rozumienia siebie i rozumienia też innych. To jest dokonywanie wyboru na rzecz miłości, wyboru dokonywanego sercem. I to jest wejście, zobaczcie, w taki troszeczkę inny wymiar. I właśnie o tym wymiarze innym mówi następna karta z Arkan Wielkich, to jest kapłanka, która właśnie czuje od środka, widzi inaczej, widzi więcej. To jest jasno widzenie, jasno słyszenie. To jest przeświadczenie, odczuwanie czegoś, przekonanie o czymś, takie od wewnątrz Was. Myślę, że na tym w ogóle się to wszystko kończy, to całe czytanie, więc myślę, że to, co czujecie, jest ważne i istotne. To, co przeczuwacie. Jesteście w ogóle takim znakiem, który jest mocno powiązany z naturą. Rozumiecie naturę rzeczy bardzo głęboko i myślę, że w intuicyjny sposób potraficie odbierać różne sygnały. I właśnie to jest taki teraz czas na taką przemianę, taką od wewnątrz. Bo właśnie, zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wielkich arkan na 9 kart, które tutaj rozłożyłam dla Was. To oznacza, że tutaj coś faktycznie się będzie zmieniało i to będzie takie od wewnątrz Was.
Może zewnętrzna tutaj bardziej jest ta wieża, która coś przynosi. To jest taka cegła, która spada z nieba, taki kamień, <laughs> być może przez to, że jest to coś ciężkiego, jest bardziej zauważalne i pozwala Wam przemyśleć coś, utorować się inaczej, przekierować na inną ścieżkę. I Wy właśnie stajecie może w takim stuporze przez chwilę, stajecie w takim zawieszeniu, nie wiecie, co zrobić dalej, ale to też jest takie spojrzenie z innej perspektywy, przemyślenie spraw, zatrzymanie trochę w czasie, bo ta zmiana, która przychodzi, wymaga jakiegoś czasu. I tutaj właśnie myślę, że to będą zmiany dotyczące w ogóle w tym otoczeniu, w którym żyjecie, coś się zmienia i ta zmiana wymaga ustawienia się innego od wewnątrz Was. Tutaj zaczynacie na nowo z tych popiołów odradzać się. Tutaj jest właśnie ten spopielony feniks i jednocześnie ta młoda osoba, czyli to odrodzenie wasze. Myślę, że powracacie w jakiś sposób do korzeni, do tego, co było, do dzieciństwa, do jakichś starych przyjaźni, do jakichś starych znajomości. Coś wraca do Was. Coś, co pozwala Wam na zauważenie siebie właśnie z tamtego czasu, na swoje stare marzenia. Może właśnie to są jakieś stare marzenia, stare pragnienia. One teraz się uaktywniają, mają możliwość się realizować. Może to jest intencja, którą posłaliście bardzo dawno temu. I teraz ona objawia się właśnie czymś takim. Przychodzi wieża. Bo to jest tak, że na przykład mamy marzenie, żeby, no może jakieś takie prosty przykład, taki życiowy, który często też wydarza nam się, ja tu pośród właśnie tych prywatnych czytań wynajduję czasami takie przykłady, które mogę przekazać. Chcę mieć więcej pieniędzy, potrzebuję stabilizacji w życiu, ale takiej przez wielkie S. Chcę się czuć bezpiecznie. Wysyłam do nieba taką intencję i co? Następnego dnia dostaję po prostu wymówienie z pracy.
I mam taką pretensję do wszechświata, do świata, do wszystkich. No jak to? Przecież moja intencja była taka czysta, żeby było mi lepiej. No ale żeby było mi lepiej, czasami przez chwilę właśnie musi być gorzej. Muszę dostać w głowę, żeby wiedzieć, że ta praca przecież tak ogólnie nie przynosiła mi tego, czego chciałam, chciałem i właśnie dlatego wysyłałem intencję, żeby było lepiej. I żeby było lepiej w dłuższym dystansie, muszę zrezygnować z tego, co mam, muszę zawalić to, co mam. I właśnie ta wieża uwalnia mnie od byłej pracy, byłej szefowej, szefa, byłych uzależnień, które były niezdrowe, toksyczne. I teraz dzięki temu mam możliwość odrodzić się w innym miejscu, w innej sytuacji, zobaczyć coś nowego, zacząć brać sprawy w swoje ręce. Bo właśnie te karty, słuchajcie, tutaj, ta śmierć, ten mag i karta kochanków, trzy wielkie arkana są na waszym zdobywaniu materii, na pracy, na biznesach, na działalności, jaką prowadzicie na co dzień, nie wiem, coś, co pomaga Wam w takiej stabilizacji siebie i swojego życia. I tutaj właśnie ta transformacja, to przebudowanie tego życia i wzięcie sprawy w swoje ręce, bo mag to jest energia właśnie bardzo odważnego działania, dużej kreatywności. Coś zależy od Was i Wy właśnie teraz możecie się wykazać tymi wszelkimi umiejętnościami, które macie, bo mag, to oprócz tego, że tutaj pokazuje się jako taki mędrzec, to jest człowiek, który ma odwagę, jest pewny siebie i ta pewność siebie pozwala mu zdobywać to, o czym marzy, czego oczekuje. I właśnie tutaj powracam do tej pięknej intencji. Zobaczcie, ona ma możliwość się Wam spełnić. Dzięki temu, że przyjrzycie się tej zmianie, która wchodzi w Wasze życie w zupełnie inny sposób. Zapytajcie się siebie, cokolwiek nie przyjdzie, czy dobre w takim pierwszym rozumieniu słowa tego właśnie, czy to będzie łatwe, czy trudne, bo dobre i złe nie ma nic dobrego ani złego, tak? Wszystko jest dobre dla nas. Więc to, co przyjdzie, przywitajmy pytaniem, co ja z tego mogę wziąć dla siebie, jak to dla mnie jest Ciekawe, co to jest dla mnie w ogóle, co to mi przynosi, co to mi przynosi w darze. I tutaj właśnie jest takie fajne porozumienie właśnie ze światem, ze sobą, poukładanie. To jest taka też piękna zależność, taki układ pełen miłości, zobaczcie, zaufania, takiego wzajemnego dawania, brania i dawania. Takie yin i yang troszeczkę. Myślę, że też wchodzicie w jakiś być może nowy układ w pracy. Właśnie dzięki temu, że jesteście odważni, że stawiacie, nie wiem, sprawy po swojemu, że od Was dużo zależy. To zaczyna Wam się to wszystko tak właśnie fajnie zazębiać i układać. Może wchodzicie w nowe partnerstwo w pracy, w nowy układ, ale to są dobre układy. To jesteście nowi Wy, tacy nowi starzy wy, to znaczy tacy odnowieni przez to właśnie, że możecie odkryć siebie na nowo, odkryć siebie z przeszłości. Bo tutaj ta przeszłość też pokazuje się w taki sposób, właśnie to jest spojrzenie takie w dół, w to swoje odbicie. Tam szukacie w tej przeszłości, w tej głębokiej wodzie, zanurzeni może w podświadomość, w te jakieś takie były relacje, dawne przyjaźnie. Zauważacie tam prawdziwych siebie. To jest spojrzenie takie bardzo głębokie. To jest karta Skorpiona. Skorpion lubi właśnie odkrywać tajemnice, lubi w coś angażować się na maksa. I to jest taka właśnie karta głębokiego spojrzenia w siebie, głębokiego spojrzenia w przeszłość. Tam w przeszłości być może dla wielu z Was jest coś do odkrycia. Tam też w tej przeszłości jest, być może takiej przeszłości, nie wiem, sprzed wielu pokoleń albo sprzed wielu wcieleń, <laughs> jest coś, co teraz właśnie przychodzi do Was jako taka piękna energia bezwarunkowej miłości. Miłości do siebie, miłości do życia, miłości być może do kogoś konkretnego, co będzie takim przeczuciem, wyczuciem, takim pozawerbalnym jakimś odczuwaniem kogoś, czegoś. To są energie takie delikatne, takie ledwo uchwytne, takie właśnie będące wynikiem połączenia Was ze wszystkim. Bo w ogóle tytuł tej energii, tej karty to jest właśnie poczucie się częścią całości, że jesteście częścią wszechświata, tak jak, no nie wiem, każda komórka naszego organizmu jest jego częścią, a zarazem jest przecież taką też integralną całością. Ale bez tej jednej komóreczki nie mógłby dobrze funkcjonować cały organizm, więc to jest taka piękna współzależność i Wy ją odkrywacie, tą swoją współzależność, takie piękne współistnienie z tym, co jest naokoło Was. I to współistnienie właśnie jest takie pełne miłości i pełne też zrozumienia. To jest właśnie taki chwilowy przystanek, zatrzymanie. To się też pojawia tutaj na relacjach, więc w Waszych relacjach może być jakaś burza. Może powrócić właśnie coś z przeszłości. Może to bardzo Wam pomóc w tym, żeby pójść do przodu. Właśnie ta wieża, to zawalenie się czegoś powoduje, że Wy nagle jesteście gotowi, żeby ruszyć naprzód. Przeczekawszy ten moment, kiedy po burzy, po zamieszaniu, po jakiejś takiej, nie wiem, burzy piaskowej opada pył, wy widzicie świat po tej burzy całkiem inaczej, bo on jest po tej burzy też całkiem inny. I myślę, że w tym momencie jesteście gotowi, żeby ruszyć dalej. I to przeżycie Wam coś unaocznia, zobaczycie coś, czego wcześniej nie widzieliście. Takie właśnie burze potrzebne są. No to nie wiem, o czym mówię, czy to właśnie jest coś bardzo konkretnego, co przychodzi i jest niezależne od Was, co pokazuje się właśnie w Waszych relacjach. To wydarzenie może dotyczyć kogoś, z kim jesteście. To wydarzenie może dotyczyć Was. Wszystko to jednak ma bardzo duże przetworzenie w Was samych. Pomaga Wam w zrozumieniu czegoś, pomaga Wam powrócić do samych siebie, pozwala Wam zobaczyć samych siebie inaczej. I w gruncie rzeczy pozwala Wam przestać być biernymi. Tak mi tutaj przyszło do głowy. Chwytacie po prostu sprawy w swoje ręce, zaczynacie mieć nad nimi kontrolę, może nie tyle kontrolę, ale po prostu przejmujecie odpowiedzialność, nie jesteście w roli, nie wiem, ofiary, tak? Bo tutaj troszeczkę jest taka ofiara, która została zraniona, bo coś się zawaliło, bo coś tutaj się nie udało i przez chwilę tak sobie myślicie, ale zaraz potem przychodzi właśnie taki nerw do działania, taki impuls, żeby coś zrobić z tym, że to jednak zależy ode mnie i przeciwdziałacie temu w taki spokojny, w taki miarowy, w taki sposób właśnie pełen miłości, z takim zaufaniem do siebie, wiarą we własne możliwości, właśnie w to, czym dysponujecie. Tutaj jest mnóstwo zasobów, które macie i które uruchamiacie, żeby właśnie zacząć żyć po swojemu, bardziej według własnych potrzeb. I żeby właśnie ta gwiazdka z nieba, ta wizja czegoś mogła się zrealizować. To właśnie to wszystko musi się zadziać, wszystko się musi przetoczyć. I myślę właśnie, że jeżeli przyjmiecie to, co przychodzi z takim przeświadczeniem, że to jest dobre dla Was, to tym szybciej się o tym przekonacie. No tak. I teraz jeśli chodzi, tak reasumując, w relacjach, w miłości mogą być burze, które pomogą Wam zrozumieć może partnera, może zrozumieć własną postawę, może zaczniecie być bardziej w tej relacji zauważalni, może powiecie coś, co myślicie, bo ten mag lubi rozmawiać, lubi mówić, jest odważny w mówieniu. Tutaj to jest karta Merkurego, więc albo w wasze życie właśnie wkraczają bliźnięta. Może to są ryby, <laughs> bo tutaj też się pokazują ryby i taka neptuniczna energia. Może to jest wodnik. Trudno powiedzieć. W każdym razie to te bliźnięta się bardzo pokazują, bo jest tutaj właśnie obok siebie są karty bliźniąt, ale tak nie wchodząc może w szczegóły, to są to energie właśnie takiego brania sprawy w swoje ręce. Czyli to, co się tutaj będzie działo, ma takie znaczenie dla Was, ma taki cel, żebyście przejęli sprawy, żebyście zaczęli być bardziej kreatywni, żebyście widzieli, że wszystko, co się dzieje wokół Was, w bardzo dużej mierze zależy od Was, od Waszej postawy, od nie takiej właśnie bierności, tylko od aktywizacji, od kreowania, od tego właśnie, że Wy wierzycie w siebie i przekłada się na realizowanie tego, o czym myślicie, co macie w głowie. Ta wizja czegoś może się Wam zrealizować. Wy jesteście już, myślę, pod koniec właśnie tego okresu, czyli tak myślę listopad, jesteście gotowi, żeby z czymś pójść bardzo do przodu i nad tym mocno pracujecie. To jest Wasza przemiana taka od wewnątrz.
I w gruncie rzeczy zyskujecie coś bardzo istotnego. Zaufanie do siebie, do swojej intuicyjności, do tego, co macie w sobie, do tych zasobów, w których jesteście pełni. Bo karta kapłanki właśnie mówi o takiej mądrości wewnętrznej, o zaufaniu temu, kim jesteście. I tutaj właśnie ten powrót do czegoś z przeszłości, wspominanie czegoś, ale może nie tyle z nostalgią, ile właśnie z taką wizją, bo tutaj jeszcze właśnie nie opowiadałam o tej karcie siedmiu kielichów, z taką wizją, z taką ogromną wyobraźnią tego, co może się wydarzyć. Nie ograniczajmy się w marzeniach. Taki przekaz też tutaj do mnie przychodzi. Nie ograniczajmy się w marzeniach. Zobaczcie, ta kobieta ma tutaj tyle opcji do wyboru. Więc myślę, że i Wy tak będziecie mieć, jeżeli zaufacie po prostu sobie, że jesteście w stanie osiągać sukcesy. A to, co przychodzi do Was, jak gdyby i właśnie teraz wychodzi słońce, jest możliwe, żeby się spełniło dzięki temu, że najpierw właśnie przez chwilę jest inaczej, ale to wcale nie oznacza, że jest źle. A z tych kamieni, cegieł, które na nas spadają, można coś zbudować. Można zbudować coś stabilnego. I myślę właśnie, że Wy wkraczacie w taki etap, kiedy przechwytujecie władzę nad swoim życiem. Wychodzicie z roli ofiary, bo wiecie, że od Was dużo zależy. Także drogie strzelce, wszystkiego najpiękniejszego, silne czytanie, mocny czas. Weźcie wszystko, co przychodzi, z wiarą, że jest to dobre dla Was i bierzcie do siebie to, co najlepsze. <laughs> I spełniajcie te piękne wizje, piękne marzenia, bo zobaczcie, tutaj jest ten kwiat, który jeszcze w ogóle nie widać, jak będzie piękny, ale Wy już macie w Waszej wyobraźni, w Waszej głowie wizję tego spełnienia. Więc idźcie za tym, zaufajcie temu i sobie. Wszystkiego najlepszego. I do zobaczenia.